Siemaneczko widzowie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj znajdujemy się w dość nietypowej grze, ponieważ gramy w My Summer Car, ale w Roblox. Zostawcie tutaj 15 like i zapraszam do oglądania. Autko mamy już zrobione, co prawda przez komendy. Bierzemy piwko i wyruszamy w podróż życia. Tam mamy busika od wujka, którym przejadę wycieczkę, jak zostawicie tutaj 15 lajków. Powiem wam, że ten maluch ciśnie i to bardzo. Jakby ktoś nie wiedział, to żeby jechać w stronę sklepu, to skręcać w prawo. Jadę tak szybko, że sama klapa w trakcie jazdy się otworzyła. O kurde blaszka, wpadłem w poślizg. No nie moje auto. Super młody mężczyzna martwy w kierowca, mega tłumaczenie. Jestem już na nowej grze i od razu pod sklepem i wykupujemy cały sklep panu Grzesiowi. Co jest, niosę auto na sobie, ale ze mnie pudzian. No i żem zrąbał. Naprawiłem, ale z tym autem już nigdzie nie pojadę. Piękny krajobraz auta stojącego na kratce piwka. No to co, Grzesiu, wykupujemy sklep? Akurat mój szofer przyjechał, więc zapakujemy zakupy i niech nas wywozi na Syberię. Ej, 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 szofer, jeszcze ja zostaw, zawracaj, ty draniu! Jeszcze mi piwo przejechał, co za cham! Masz bana, rozumiesz? O pan Grzesiu, co się stało? Widzę, że pan nie umie kierować, tak? A masz coś do powiedzenia?
Także to jest koniec tego odcinka i zostawcie tutaj 15 like po więcej My Summer Car.